Odkąd Agnieszka Włodarczyk została mamą, jej całym światem jest mały Milan. Zaabsorbowana macierzyństwem celebrytka ograniczyła życie zawodowe do minimum i dziś znana jest głównie za sprawą bycia influencerką. Instagramowy profil czterdzieści jeden latki opływa bowiem w reklamy suplementów i dziecięcych akcesoriów przepłatanych rodzinnymi kadrami. Aga nierzadko raczy followersów także swoimi przemyśleniami. Głównie z zakresu rodzicielstwa. Nie inaczej było w poniedziałkowy wieczór. Aktorka wrzuciła niepozorny wakacyjny kadr, pod którym zamieściła obszerny wywód dotyczący wypraw do restauracji. Choć jedzenie na mieście z reguły powinno sprawiać przyjemność i relaksować, w przypadku Włodarczyk nie zawsze tak jest. Kiedyś już poruszyłam ten temat na stories. Lubimy czasem zjeść w restauracji. Tak już mamy, zaczyna w imieniu swoim i swojej rodziny. Jest tylko jeden problem, z którym borykam się w zasadzie od początku, od kiedy mały z nami je przy stole. Brudne foteliki dla dzieci. Mówiąc brudne, mam na myśli serio brudne. Lepiące, z okruchami, plamami i innymi pozostałościami po poprzednich małych gościach, wskazuje wyraźnie poirytowana, kontynuując. Kelnerki zwykle nie zwracają na to uwagi, więc często, zanim posadzimy małego przy stoliku, sami przecieramy stół mokrą chusteczką. Jest to denerwujące, wyznaje i dodaje, że nawet jeśli obsługa odwiedzanych przez nią lokali zareaguje, jest to rozczarowujące. Kiedyś prosiłam, żeby przemyć fotelik, ale kończyło się to zwykle na popsikaniu chemicznym środkiem, a potem przetarte suchym ręcznikiem i tak zostawione. Nikt nie przemył później czystą wodą. Blat fotelika jest często talerzem dla dzieci. Nie wyobrażam sobie jeść z talerza przemytego chemią, sari, wskazuje obruszona, na koniec zagajając obserwatorów. Dlaczego nikt na to nie zwraca uwagi? Czy wam też zdarzają się takie sytuacje? Jeśli tak, to co z tym robicie? Same przemywacie stolik, czy prosicie o pomoc? Pod żalami Agnieszki zaroiło się od komentarzy dzielących się swoimi doświadczeniami Instamam. Myślicie, że jej post zwróci też uwagę właścicieli restauracji?